Cię serdecznie. No i z takiego właśnie miejsca zapraszam Cię serdecznie na już zbliżające się wielkimi krokami nasze plenerowe malowanie, które będzie już właśnie 19-20 października. Nad rzeką Mroga w miejscowości Rochna, w pięknym anturażu przyrody, będziemy wspólnie malowali. Kilkanaście godzin wspólnego malowania. Dużo moich porad, tipów, ciekawych pomysłów na malowanie, rozwiązań i będę się dzielił z Tobą moimi tutaj tajemnicami, tajnikami warsztatu malarskiego, więc serdecznie polecam i zapraszam do udziału właśnie w nadchodzącym plenerze. Będziemy w pięknym, malowniczym hotelu położonym nad właśnie piękną rzeką Mroga. Miejscowość nazywa się Rochna i właśnie w tej miejscowości będziemy malowali piękną jesień. Do wyboru oczywiście będziemy mieli tematy, będzie las, drzewa, zarośla, krzewy, właśnie rzeka, więc naprawdę tematów malarskich mnóstwo. Będzie tak pięknie jak tutaj za mną, albo jeszcze ładniej. No już będą takie jesienne kolory, więc też będziemy mogli się wyżyć właśnie kolorystycznie, zobaczyć jak malować, jak uzyskać głębię, jak uzyskać i malować perspektywę, jak dobierać kolory i mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy. Oczywiście pod moim okiem, z moimi uwagami, komentarzami i wsparciem. Więc zapraszam serdecznie, 19-20 października, rzeka Mroga, w hotelu nad Mrogą, miejscowość Rochna. Serdecznie zapraszam, są jeszcze wolne miejsca. Możesz przyjechać z rodziną i wtedy ktoś tutaj też znajdzie się dla dzieciaków dużo ciekawych rzeczy do roboty.
A jak się zapisać?
Możesz zabrać męża i pójdzie sobie na ryby, więc naprawdę dla każdego mnóstwo, mnóstwo atrakcji.
Jak się zapisać?
A jeżeli chcesz się zapisać, to tutaj w komentarzu pod moim filmikiem znajdziesz wszystkie szczegóły. Więc do zobaczenia nad rzeką Mroga na plenerze 19-20 października. Cześć! Jak to się włącza teraz? Nie umiem, jak to wyłączyć. <laughs> Zobacz.